Ja żyję! No to który śmiertelnik potrzebuje mojej opieki, wielki przodku? Powiedz słowo i załatwione. I jeszcze jedno.
Muszu!
Jeśli ktoś jest tak durny, że zagraża naszej rodzinie, to ja go tego oduczę!
Muszu! To są strażnicy rodziny. Oni?
Opiekują się rodziną.
A ty, jako zdegradowany?
Ja walę w gong.
Z moimi dziećmi nie było takich kłopotów. Wszystkie zostały akupunkturystami.
A co, nie dam rady? No to patrzcie. <laughs> No i jak, nieźle, co? Chyba nikt nie chce ryzykować bombli. To co robimy?
Wiadomo co, wyślę się prawdziwego smoka, żeby sprowadzić Mulan.
Co? Co? Ja jestem prawdziwy!
Ty nie masz prawa siedzieć na tym miejscu! Jazda, budź mi wielkiego smoka!
To o podwyżce jeszcze pogadamy, co? Dać szansę. Czy to tak wiele? Nikt by od tego nie umarł. Ej, ty! Smok! Obudź się i zasuwaj po Mulan! No przynieś! Aport! No leć! Szybko! Halo! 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 O! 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 Smoku! Smoku! O, mamuniu, zabiją mnie!
Wielki kamienny smoku! Czy się już obudziłeś?
No więc tak, właśnie mnie ktoś obudził, jam jest wielki smok kamienny! Dzień doberek! Pójdę i przyprowadzę wam Mulan! Czy mówiłem, że jestem wielki i kamienny? Już moja w tym głowa, żeby nie stracić głowy! O, a, o, mój łokieć! O. Na pewno coś sobie zwichnąłem. No pięknie. I co teraz? Już po mnie. Bo pannie M zachciało się nagle być panem M i ruszyć w trasę. Sprowadzić ją? Co ty, dziecko? Po tym smoczym łubudu to bez medalu z tej wojny nie mam co wracać do świątyni. Czekaj, tak jest! Z Mulan zrobię bohatera wojennego i będą mnie witać na klęczkach. To jest, bracie, plan! Och, muszu, ty geniuszu.
Niby dlaczego mam cię brać ze sobą? Co przynosisz? Szczęście? Ho, ho, ho! Co ty mnie masz za frajera? Ofiara losu? Co ty powiesz? A jak ci niechcący wyrwę czułka, to kto będzie ofiarą losu? Ty czy ja? Czy ja dobrze słyszę, że ktoś tutaj pragnie cudu, lecz nie słyszę? Ach! No może być!
To duch.
Trzymaj się, Mulan, bo pomocna dłoń już się do ciebie wyciąga! Posłali mnie za tobą twoi przodkowie, żebym cię przepchnął przez tę eliminację! A ty nie siedź, bracie, tylko działaj! Więc słuchaj mnie, bo jak w tym boju dojdą, że jesteś dziewczyną, to cię skażą na śmierć!
A kto ty jesteś?
Kto jestem? Kto ja jestem? Jestem strażnikiem błądzących dusz! Jestem mocarny, potężny i niezniszczalny Muszu! Ale dałem, co nie?
To przodkowie przysłali mi małą jaszczurkę na opiekuna?
Ej, smoka, smoka, nie jaszczurkę. Ja nie robię językiem tak.
Ty jesteś...
Przerażający. Śliczny.
Tyci.
No jasne, bo jestem formatu kieszonkowego. Gdybym był normalnej wielkości, twoja krowa zdechłaby ze strachu. Siad, Meczka. Moja potęga jest dla ciebie nie do pojęcia. Na przykład wzrokiem mogę przebić twój strój bojowy. Au! Co ty wyprawiasz? To skandal! Dyshonor dla całej rodziny, weź kajecik. Dyshonor dla świerszcza, dyshonor dla krowy, No to komu w drogę, temu jazda. Świerszcz, pilnuj bagażu. Jałówka, za mną.
Nie, ja się do nich nie nadaję.
Co ty, nie łam się, bądź tak twarda jak ten tutaj.
No i co się gapisz?
Przywal mu zamiast dzień dobry.
A, szkoda czasu na tego tchórzliwego gołowąsa.
Tchórzliwego? Powiedz mi to w twarz, ty rozmiękła klucho!
Twój dowódca, żołnierzu, zadał ci pytanie.
Ja mam imię. <laughs> I to męskie w dodatku.
Link, to może Link.
On ma na imię Link.
Ja cię nie pytam o jego imię, tylko o twoje.
To może psik.
A, psik.
A psik?
Na zdrowie. <laughs> Ja się zabiję.
Muszu.
Muszu?
Nie.
To jak w końcu?
Ping. Miałem kumpla Pinga.
Ping.
Ping.
Co prawda poderwał mi dziewczynę. Pobudka, wstać, śpiąca królewno, wstawaj, raz, raz. Wstawaj, ubieraj się, śniadanie gotowe. Popatrz, owsianka. Cieszy się, że cię widzi. Wyraź mi się. Robal jest robalem.
Już późno?
Jedz, nie gadaj i pamiętaj, że dziś pierwszy dzień musztry. Masz się słuchać i żadnych bujek. Baw się grzecznie z innymi dziećmi, a jak któryś zacznie, to wtedy musisz takiemu dołożyć. To co, że wojsko wstało?
Wstało?
Czekaj, nie wzięłaś miecza!
Nasza dziewczynka poszła mordować ludzi. A jak cię kto zobaczy?
Chcę wyglądać jak mężczyzna, ale nie muszę śmierdzieć jak oni.
No dobra, paru facetów nie pierze skarpet, nie bądź taki delikates. Niektóre chipsy też mają niezły zapaszek. Jasne, jasne. Stań na straży, muszu, ja zdradzę nasz sekret przez głupie babskie zwyczaje. Higienistka. O, to już po nas! Teraz naga prawda już się nie da ukryć.
Au! Coś mnie ugryzło!
Co za wstrętny smak.
O rany, to było niebezpieczne.
Nie. Obrzydliwe smak padliny.
Nie chcę więcej widzieć nagiego mężczyzny.
Co się gapisz, więcej tyłków nie gryzę. Meciuśka, podrzucisz nas?
I wcale nie piszcie jak dziewczyna.
Pilny rozkaz od generała. A ty co, nie widziałeś wojskowego kuriera?
Kto ty jesteś?
Co proszę? To nieważne, ważne kto ty jesteś! Jest wojna, chłopie! Nie czas na głupie pytania! Za to można stracić czapkę, strącić ją z głowy! Ale nie będę się dziś wysilał. Działaj, nim na ciebie doniosę! No konia to się ratuje. No dobra, zapalaj wreszcie ten lot! Szybciej, szybciej!
Za mną! Trzeba mu pomóc!
Spudłowałaś! Jak mogłaś spudłować? Był tylko o długość konia od ciebie! Mulan! Mulan! Mulan? Nie. Mulan! Robal, ale ty masz fart. Zginiemy! Zginiemy, zginiemy marnie, nic nas już nie uratuje. Żegnaj świecie! Co? Jak to przynosisz pecha? Okłamałeś mnie? A ty co, owca? Ej, dom jest w tę stronę.
Jeszcze muszę coś zrobić.
Widziałaś ich? Wyleźli spod lawiny. Jak przemyśleni.
Dalej działamy razem, czy nie?
No to walmy przywalić tej nawale! Hej, ja, wiśtabio!
Nikt mnie nie słucha.
E? Wybacz, mówiłaś coś?
Muszu.
Panowie, potrzebuję amunicji.
Ktoś ty jest?
Twój koszmar senny.
No słucham, kto ma tu zasługi, kto wykonał tę robótkę?
No już dobrze. Bądź sobie tym strażnikiem.